Zapraszamy.
Szanowni Państwo, co tu dużo mówić, wszyscy jesteśmy przeszczęśliwi i czekamy, aż pojedziemy pierwszy raz z tego miejsca tramwajem, nie w stronę Migowa, tylko w stronę Gdańska Południe. Myślę, że cieszą się nie tylko mieszkańcy tej części miasta, ale cieszą się mieszkańcy całego Gdańska, bo co ważne, nie tylko otwieramy dzisiaj kolejną nową trasę tramwajową, ale to nie jest nasze ostatnie słowo, dlatego że w przygotowaniu są w Gdańsku kolejne kilometry nowych torów tramwajowych i to bardzo istotne, że właśnie transport publiczny, zarówno tramwaje, jak i autobusy, mają w polityce miasta Gdańska priorytetowe znaczenie. Także cieszę się, że tak licznie Państwo tutaj przybyli. Cieszę się, że wszyscy zaraz pojedziemy tramwajem po nowych torach tramwajowych oczywiście i życzę Państwu, żeby na co dzień wszystko funkcjonowało tak, żebyście Państwo chcieli z radością korzystać z tej nowej trasy tramwajowej.
Kochane gdańszczanki, kochani gdańszczanie, ale i ci, którzy Gdańsk kochacie szczególnie, o tym będzie za chwilę. Duża radość, ale pewnie też zawsze warto sobie uświadomić, skąd to wszystko się bierze. Ten odcinek linii tramwajowej z pętli, przy której się znajdujemy, do Hawla, to około 2 kilometrów torów tramwajowych. Kosztowało to niemal 60 milionów złotych, ale 2/3 tych pieniędzy, niemal 40 milionów złotych, to pieniądze ze środków Unii Europejskiej, z Funduszu Spójności. Dlatego tak bardzo czekamy także na to, żeby pozyskiwać środki z Unii Europejskiej, bo tak jak powiedziała przed chwilą pani przewodnicząca, planujemy, przed chwilą zresztą pani w tramwaju, jak tutaj do was jechałam i wysiadłam na przystanku Przemyska, pytała mnie, kiedy wreszcie będzie linia tramwajowa Gdańsk Południe Wrzeszcz, czyli łącząca właśnie Piecki Migowo z Wrzeszczem. Trzeba sobie jasno powiedzieć, bez pieniędzy z Unii Europejskiej będzie nam to bardzo, bardzo trudno zbudować, więc za to trzymajmy kciuki. A dzisiaj myślę, że to jest taki dzień, kiedy należą się podziękowania przede wszystkim moim współpracownikom i chciałabym, żebyście ich też zobaczyli, bo to przecież na ten sukces pracuje wielu, wielu ludzi. Piotr Grzelak, zapraszam ciebie bardzo serdecznie. Ty odpowiadasz za inwestycje wraz z panią wicedyrektor Dyrekcji Rozbudowy Miasta Gdańska. Piotr Borawski, który odpowiada za transport i już widzę, że bierze pod pachę Sebastiana Ząbkowskiego, dyrektora Zarządu Transportu Miejskiego, który właśnie odpowiada za organizację transportu w mieście. Chodźcie, nie wstydźcie się, chodźcie, niech was wszyscy zobaczą. Jest jeszcze wiele, wiele osób, którym należy podziękować, ale słuchajcie, ta inwestycja nie tylko udała się w terminie, Ale także w kosztorysie, co jest bardzo, bardzo ważne. I nie przedłużając, bo mówiłam wam o tym, że są z nami także ci, którzy Gdańsk kochają. Pierwszy przejazd tramwajem w pierwszym wagonie także wystawiłam na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I jest z nami dzisiaj także pan Jerzy. Panie Jerzy, zapraszamy pana, bo pan ma gorące serce nie tylko dla innych, ale pan Jerzy nie jest z Gdańska. Mówi, że trochę z Kielc, trochę z Warszawy, a Gdańsk po prostu kocha, więc myślę, że należą mu się też wielkie, wielkie brawa.
Brawa, brawa.
Ja się cieszę. Dzisiaj mamy festyn. Dzisiaj tramwaje nie będą jeździły według rozkładu, ale już od jutra linia Sebastian numer 2, a w tygodniu dokładamy czwórkę i jedenastkę, tak żeby w godzinach szczytu co 5 minut mogły tramwaje tutaj odjeżdżać. I co bardzo, bardzo ważne, my testujemy te rozkłady, bo przecież to jest coś nowego. Zarówno ci, którzy korzystają z tramwajów, będą musieli się przyzwyczaić do tego, że może nie z autobusem, ale tramwajem, więc pewnie gdzieś za pół roku przedstawimy wam wyniki tego, jakie są też wasze oczekiwania, w którą stronę więcej, w którą mniej, która linia powinna być częściej obsługiwana, a która mniej. Więc tu też będziemy czekali na wasze głosy i spostrzeżenia. Bardzo, bardzo się cieszę. Bawcie się dobrze. Wiosna, myślałam, że dzisiaj trochę bardziej przyjdzie, ale mam nadzieję, że macie gorące serca, tak jak pan Jerzy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a wy macie gorące serca dla siebie wzajemnie. Dobrej, dobrej soboty wam życzę.
Bardzo dziękujemy za te ciepłe słowa, które trochę wlały tego ciepła dzisiaj w nasze serca i tak jak pani prezydent powiedziała, za chwilę rozpocznie się pierwszy przejazd tramwajowy. Właśnie pani prezydent z panem Jerzym, który wygrał licytację na pierwszy przejazd tramwajowy. Ten tramwaj, który tutaj właśnie już stoi na przystanku, jest gotowy do odjazdu. Także za chwilę, proszę państwa, będzie można wsiąść do niego, chociaż już myślę, że jest cały zapełniony, ale one będą tutaj przez cały dzień jeździły, te tramwaje. To będą 4 tramwaje. Zapraszamy panią prezydent i pana Jerzego do tramwaju i wszystkich właśnie panów prezydentów. Następny wsiądziecie, tak. Bo będą jeździły 4 tramwaje. Będzie tramwaj gdańskich autobusów i tramwajów, gdzie będą i Zakładu Transportu Miejskiego, gdzie będą quizy, konkursy, gdzie będzie można wygrać różne nagrody. Za chwilę podjedzie tramwaj sportowy również, biało-zielony, z barwami Lechii. Tam będzie można dowiedzieć się o wszystkich wydarzeniach sportowych na terenie naszego miasta.
Właśnie się zastanawiam.
Na końcowy chcesz? Ale musimy iść na basen, żebyśmy zdążyli. To na końcowej, na hełmie tata ma czekać? Więc
Tak samo jak powiedział, że tam mówił chyba, że no ale potem gdzieś jeszcze do innych tramwajów, bo nie mam pierwsze miejsce, nie?
Co? To na Cieszyńskiego możemy wysiąść, chłopaki? Michał się tu buntuje. Zobacz, tam
Teraz tylko trzeba.
Przejechałeś na zablokowany?
Dobra, to chodźcie tutaj, wysiadamy, przejedziemy się jeszcze raz. Dobra, misiu? Tak? Nie, na Przemyskiej, co? Wysiadamy, chłopaki, czy na Cieszyńskiego?
Co ty?
Tam. No tak.
Mieszkam tu 20 lat, ale nie spodziewałam się tego. Gdańsk to się ciągle zmienia, nie idzie się pogubić.
Nie idzie się pogubić? Czy odnaleźć w końcu?
Tak, odnaleźć.
Dzisiaj ma wolne, jutro też i wyjeżdża za granicę.
Do której ty siedzisz do końca?
No.
Tak.
W sensie do tej 18 coś?
Wiktor do 13 jest.
Na służbie?
Tak, na służbie. A coś mówił, że jeszcze idzie do Czarka jeździć.
Mhm. No, typowo. Może i ze mną się przejedziecie?
Ale jutro już nie będzie otwarcia,
Może.
No nie.
wiesz, to już nie będzie tyle ludzi.
Kolejna pani prezydent.
<laughs> No tak, selfie trzeba zrobić.
Patrzcie, teraz tu pierwszy raz, nie?
A statyw masz?
Nie.
<laughs> No to jakie selfie zrobić?
Kurde. Już myślałam tego.
To nie zapowiada jeszcze przystanków, nie są wgrane, nie?
Się po drodze chyba dowiedziałam, że będzie pani prezydent.
Nie wiem, zawsze to było wiadomo, że już to będę.
Chcesz, misiu, sobie
Nie. W sumie wiadomo, na co się teraz.
Tutaj?
Siódemka, szóstka ma zostać do
Siódemka i szóstka do Łostowice, tak?
Tak.
A tutaj skręcać ma, żebyśmy babci Basi powiedzieli.
No bo tutaj dwójka i czwórka mają skręcić.
Dwójka, czwórka, jedenastka, tak?
Jedenastka to jest nowa linia.